Dzień dobry. Widzimy się nie pierwszy raz, ale na wielkopolskich szlakach pełnych przygód i atrakcji mamy jeszcze sporo do zobaczenia. Zapraszam na najnowszy odcinek programu Wielkopolska Travel. Oczywiście w Wielkopolska Travel nie może zabraknąć zwiedzania bajkowej rezydencji. Dlatego pierwszym punktem naszej dzisiejszej wyprawy będzie jeden z najokazalszych wielkopolskich zamków. Niemal dwustuletni zamek w Rokosowie. Zamek powstał w połowie dziewiętnastego wieku dla hrabiego Józefa Mycielskiego. W późniejszych latach służył kilku pokoleniom rodziny Czartoryskich. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku po gruntownej rewitalizacji obiekt działa pod szyldem Zamek Wielkopolski w Rokosowie i należy do samorządu województwa wielkopolskiego. Zamek w Rokosowie wzniesiono w stylu romantycznego gotyku, według projektu jednego z bardziej znanych i cenionych architektów ówczesnych czasów, czyli Fryderyka Augusta Stillera. Jeśli choć przez chwilę chcecie poczuć się jak dawna arystokracja, to możecie spędzić w tym urokliwym miejscu nieco czasu. Zamek jest obiektem noclegowym. Mieści się tu również centrum konferencyjno-szkoleniowe wraz ze strefą wypoczynku, w której napijecie się między innymi dobrej kawy. A wraz z nami jest dzisiaj Martyna Włodarczyk, dyrektorka Zamku Wielkopolskiego w Rokosowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Zamkowi udało przywrócić się dawny blask. Jak długo trwały prace? Jak one przebiegały?
Remont, tak naprawdę rewitalizacja, bo w ramach projektu unijnego udało się pozyskać środki na kompleksową modernizację, rozpoczął się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli trzy lata. Natomiast rzeczywiście był to remont kompleksowy, od piwnic po sam dach, od instalacji po wyposażenie. Odtworzono historyczną, pierwotną nadbudowę, która zlokalizowana jest nad oranżerią, w której obecnie jesteśmy.
Bo dawniej był tam taras, tak?
Dawniej był tam taras, tak. Teraz funkcjonuje tam sala słońca i to jest nowe miejsce. Ono, jeśli chodzi o wnętrze, architekturę, troszkę różni się może od takich historycznych zamkowych wnętrz, natomiast no też Funkcjonalność tego miejsca ma właśnie nawiązywać do kreatywności, ma to być miejsce, gdzie ciekawe, inspirujące warsztaty, spotkania się odbywają.
Czy wnętrza są udostępnione dla zwiedzających?
Wnętrza są udostępnione dla zwiedzających i nowością też w zamku jest kawiarnia, która funkcjonuje i jest otwarta dla wszystkich zwiedzających, którzy chociażby w weekend będą mieli ochotę spędzić czas w naszym przepięknym parku, napić się kawy. Zamek ma być miejscem spotkań, inicjatyw, miejscem otwartym dla mieszkańców. Chcemy inicjować swoje własne wydarzenia kulturalne, edukacyjne, ale też jesteśmy otwarci na współpracę, czyli jeśli mieszkańcy województwa mają pomysły, które będziemy mogli tu w tym wspaniałym miejscu wcielić w życie, to jak najbardziej jesteśmy otwarci, żeby je realizować.
Planów mnóstwo, aby ten piękny zamek w pełni przywrócić do życia.
Tak jest.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
No i zapraszamy oczywiście do zamku w Rokosowie. Zdecydowanie polecam odwiedzić Zamek Wielkopolski w Rokosowie. Muszę przyznać, że to jest jeden z bardziej urokliwych zamków w tej części Wielkopolski, ale na nas już czas, jedziemy do kolejnej atrakcji. Z Rokosowa jedziemy do miejscowości o nazwie Miejska Górka, a dokładniej do kościoła klasztornego Franciszkanów, którzy zostali sprowadzeni tutaj w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku. Obecnie w klasztorze znajduje się nowicjat prowincji Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny Zakonu Braci Mniejszych w Polsce. Ten trójskrzydłowy, piętrowy budynek, pozbawiony cech stylowych dziewiętnastowiecznymi przebudowami, przylega do kościoła od strony południowej. Z kolei świątynia pod wezwaniem Świętego Krzyża zachowała swój barokowy charakter zarówno w bryle, jak i w wyposażeniu. Przyklasztorny kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża ma jedną nawę i dwie kondygnacje. W przyziemiu znajduje się tak zwany kościół dolny i kaplica grobu Świętego Franciszka. Chodźmy do środka. Podziemia kościoła pełniły rolę krypty grobowej zakonników i okolicznej szlachty. Obecnie kościół przyklasztorny w Miejskiej Górce jest znanym miejscem kultu świętego Franciszka z Asyżu. W kościele górnym zachowało się oryginalne barokowe wyposażenie wnętrza z osiemnastego wieku. Będąc w tym miejscu, warto zwrócić uwagę na kilka elementów.
W nawie głównej znajduje się rokokowe epitafium Mikołaja Swinarskiego, sędziego kapturowego wałeckiego. Z wyposażenia zachowało się siedem ołtarzy, ambona, ławki i relikwiarze. W ołtarzu głównym zobaczycie krucyfiks z pierwszej połowy siedemnastego wieku, a przy kolumnach rzeźby Matki Bożej Bolesnej, świętego Jana Ewangelisty, świętego Konrada z Placencji oraz świętego Franciszka z Asyżu. Rawicz to miasto, w którym zatrzymamy się teraz na dłużej. Miejsce kojarzone przede wszystkim z działającym tutaj zakładem karnym i długą żużlową tradycją. Jednak Rawicz to również miasto wielu atrakcji turystycznych. Odkryjmy je. Rynek Rawicza zachował swój regularny układ przestrzenny z siedemnastego wieku, zaprojektowany przez architekta i urbanistę z Wrocławia Michała Flandrina. Wśród starych mieszczańskich kamieniczek zobaczycie osiemnasto- i dziewiętnastowieczne barokowe i klasycystyczne budowle, szczególnie bogate w detale architektoniczne. Kamienica Apteki Miejskiej jest jedną z najstarszych w Rawiczu. Budynek pochodzi z siedemnastego wieku. Zresztą cały rząd tych kamienic od najniższej do najwyższej prezentuje się bardzo efektownie. Główną część miasta otoczono w tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku ziemnymi wałami wzmocnionymi cegłami z kilkoma bramami miejskimi. Obecnie dawne wały i fosy w połowie dziewiętnastego wieku przybrały formę otaczających starówkę plant. W ich obrębie znajduje się wiele interesujących obiektów. Wszystkie możemy zobaczyć, podążając ścieżką dydaktyczną. W Polsce dłuższe od rawickich plant są tylko te krakowskie. Można je przemierzać pieszo, rowerem, na rolkach czy z kijkami. Rawicki ratusz zbudowano w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym roku. Na jego szczycie zamontowano pierwszy w Wielkopolsce piorunochron. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w ratuszu mieści się Muzeum Ziemi Rawickiej. Znajdziecie tu również punkt informacji turystycznej i kulturalnej. Ekspozycja stała Muzeum Ziemi Rawickiej zajmuje część parteru ratusza i jest podzielona na segmenty. Wystawy tematyczne dokumentujące wybrane zagadnienia z historii Rawicza i regionu. Dowiecie się tu między innymi o istnieniu Hazaków, niewielkiej grupy etnograficznej, która pojawiła się w okolicy w szesnastym wieku i wykształciła własne tradycje, kuchnie czy stroje.
W muzeum warto zwrócić uwagę na wyprodukowany w Lipsku pod koniec dziewiętnastego wieku polifon talerzowy, który przed wojną stał w rawickiej restauracji. Płyta z nacięciami jest nośnikiem nie tylko historii, ale także niesamowitych dźwięków. Może zaskoczy Was informacja, że Rawicz w osiemnastym wieku był uznawany za sukiennicze centrum Wielkopolski, a wyjeżdżający stąd sukiennicy osiedlili się w Łodzi. W muzeum znajduje się jedyna w Polsce sala kadecka. Prezentowane są tutaj eksponaty z dwudziestolecia międzywojennego, kiedy to Rawicz był siedzibą elitarnego korpusu kadetów. Z kolei na pierwszym piętrze ratusza mieści się sala portretowa z cenną kolekcją portretów siedemnasto- i osiemnastowiecznych właścicieli Rawicza. Dla zwiedzających udostępniany jest także reprezentacyjny gabinet burmistrza, a także sala Stanisława Kukli, artysty malarza pochodzącego z podrawickiego Chojna, w której podziwiać można wiele jego dzieł. W sali obok podziwiać można wystawy czasowe. Tuż przy rynku wznosi się okazały kościół zwieńczony białą wieżą. To późnoklasycystyczny kościół pod wezwaniem Andrzeja Boboli z początku dziewiętnastego wieku. Świątynię zaprojektowała ówczesna gwiazda architektury Karol Gotthard Langhans, autor projektu między innymi Bramy Brandenburskiej. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku świątynia była ewangelicka i nosiła wezwanie Świętej Trójcy. Od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego funkcjonuje jako kościół katolicki, którego architektura jest dość unikalna. Jak zapewne już zauważyliście, kościół z zewnątrz zaprojektowany jest na rzucie prostokąta. Wnętrze świątyni z kolei wybudowano na planie owalu wpisanego w prostokąt. Owal ten wyznaczają dwie kondygnacje wyjątkowych empor, czyli balkonów wspartych na szesnastu kolumnach. Z pierwotnego wyposażenia we wnętrzu zachowała się chrzcielnica z początku dziewiętnastego wieku z przedstawieniem chrztu Chrystusa na pokrywie. Jeśli w trakcie zwiedzania traficie na mszę, to koniecznie posłuchajcie brzmienia wyjątkowych, ponad stuletnich organów koncertowych, które mieszczą się w kościele. Są jednymi z największych w Polsce.
W wieży kościoła umieszczone są trzy dzwony o imionach Andrzej, Maryja i Maksymilian. Najwyższa część wieży zwieńczona jest kopułą z krzyżem opartą na ośmiu kolumnach. Z kościelnej wieży rozpościera się niesamowity widok na panoramę Rawicza. Warto zaznaczyć, że kościół pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli nie jest świątynią wiekową, ale został wpisany do rejestru zabytków ze względu na swoją unikalną architekturę. W Rawiczu jest także drugi kościół zwany Rawicką Farą. Neogotycki kościół pod wezwaniem Chrystusa Króla zbudowano w tysiąc dziewięćset drugim roku. Projektantem świątyni był znany niemiecki architekt Alexis Langer, twórca kościoła mariackiego w Katowicach. Cechą charakterystyczną rawickiego kościoła jest ta strzelista pięćdziesięciometrowa wieża. Według pierwotnych planów miała być ona dwa razy większa, czyli mierzyć aż sto metrów. We wnętrzu znajdują się cztery ołtarze. Najważniejszy jest ołtarz po prawej stronie, gdzie zobaczyć można obraz Matki Boskiej Rawickiej z tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku. To najcenniejszy element wyposażenia kościoła. Autorem obrazu jest prawdopodobnie Karl Wunlich, artysta Królewskiej Akademii Sztuk Pięknych w Monachium, który tworzył także we Wrocławiu i Dreźnie. Obraz Matki Boskiej Rawickiej nawiązuje do Madonny Sykstyńskiej autorstwa Rafaela. Polecam Wam bliższe poznanie walorów turystycznych ziemi rawickiej. Przed nami ostatnia atrakcja w tym odcinku. Ruszamy do miejscowości Pakosław. Pakosław to wieś położona zaledwie piętnaście kilometrów od Rawicza. Zatrzymamy się tutaj, aby zobaczyć tajemniczy pałac. Nie jest znana dokładna data budowy rezydencji, ale przyjmuje się, że powstała pod koniec osiemnastego wieku. Warto zwrócić uwagę na zaokrąglony czterospadowy dach, niespotykany w Wielkopolsce i tworzący rodzaj spłaszczonej kopuły. Projekt pakosławskiego pałacu przypisuje się wybitnemu Karolowi Langhansowi. Tak, to ten sam, który zaprojektował kościół świętego Andrzeja Boboli w Rawiczu, który przed chwilą zwiedzaliśmy. Obecnie w pałacu mieści się baza noclegowo-konferencyjna wraz z restauracją. Wejdźmy do środka.
Elementy wystroju dawnego wnętrza zobaczymy w sali rotundowej. W dolnej partii ścian umieszczono cztery płaskorzeźbione płyciny. Do naszych czasów zachowały się trzy z nich. Wzorowane są na rycinach Franciszka Smuglewicza z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i przedstawiają początek serii ukazującej historię Polski. Obiekt otoczony jest zabytkowym parkiem z osiemnastego wieku. Położenie pałacu zapewnia idealne warunki zarówno do odpoczynku na łonie natury, jak i aktywnego spędzania czasu, na przykład spływów kajakowych w Dolinie Baryczy czy przejażdżek konnych po okolicy. Jak już wspominałem, pałacowa restauracja słynie z wyśmienitej kuchni opartej na lokalnych produktach, którą oczywiście chętnie skosztujemy. To był niezwykle ciekawy i inspirujący weekend. Zarazem to najlepszy dowód na to, że Wielkopolska to wielka przygoda i wielka historia. Do zobaczenia! Program powstał we współpracy z samorządem województwa wielkopolskiego. Za pomoc w produkcji programu dziękujemy Wielkopolskiej Organizacji Turystycznej.